Siemanko. Zmiana pokoleniowa. Mój kask dotychczasowy, czyli który używam najczęściej, NXR jedynka, właśnie przechodzi do muzeum kasków. Trudno mi jest policzyć, ile mam go lat, znaczy trudno, bo nie pamiętam, a gdzieś tu pewnie na pasku znajdę datę produkcji. Wydaje mi się, że ma około 7 lat. Także przejechał no mnóstwo kilometrów, tysiące kilometrów. Wygląda, ale miał w sumie wymieniane wnętrze, także to nie jest adekwatna ocena po tych 7 latach tego wnętrza, ale i tak chciałbym powiedzieć, że jest bardzo, bardzo wytrzymałe. Jest taka szara mycha, ale kurde, no ja nie wiem, z czego oni to robią, ale to jest wytrzymałe na maksa. Oryginalny jest pasek, czyli pasek wygląda tak po tych 7 latach i tysiącach kilometrów i setkach razy, jak go zdejmowałem i zapinałem. Więc tak naprawdę jedynym elementem, który nigdy nie był wymieniany, czy w jakiś stopniu prany, no to to jest ten tutaj osłonka tego paska. No więc zobaczcie, że ten materiał naprawdę, ja jestem ciągle nieogolony, więc nie ma lekko, a i tak nie jest zniszczony w żaden sposób, tam troszeczkę przetarty tutaj. Tamte rzeczy, to jest też oryginalne, to się rozciągnęło i po praniu tylko przez chwilę jest takie, że jest ładnie tu przykrywa tą brodę. Natomiast cała reszta kasku, skorupa, mechanizm jest po prostu, no nic mu nie jest, <laughs> no co tu będę dużo mówił. Naprawdę jest mega dobry kask. Bardzo dobrze mi się w nim jeździło. Tu jest nosek dodatkowo założony. Jeżeli mógłbym powiedzieć o jakichkolwiek wadach tych rozwiązań, co zostało poprawione w dwójce, którą zaraz pokażę, to to jest takie dziwne. Podczas, o, widzicie, co się dzieje? To się potrafi tak zacierać. O, czasami nie wiesz, czy to jest zamknięte, czy otwarte, bo tak naprawdę ten zawiasik, który tu się porusza, to jest w tej tutaj małej szparce i tam się dostaje syf. Zobaczcie, ile tam tego bałaganu jest. Ja to czyszczę pędzelkiem, ale no wiecie, no to się ciągle brudzi. Jedna jazda w deszczu, zapomnisz to zamknąć, że masz w środku syf. Ono, ale to się tak kantuje i nie chodzi bardzo płynnie. To nie jest duży problem, ale przynajmniej jest wytrzymałe, nie? <laughs> Natomiast nie chodzi super płynnie. Podobnie mamy tutaj z tymi z boku na czole. To jest też tak upierdliwe, że jak to się tutaj dostanie syf, jak się tego nie czyści regularnie, a ja to czyszczę, to to się zatrze i kurde, nie idzie tego ruszyć, nie? Teraz to tak no działa cały czas tak, jak działało od nowości w zasadzie, dużej różnicy nie ma. Przycina się trochę, bo pełno much, jak widzicie. Tego to nigdy nie rozumiałem, bo to brzydko wygląda. To jest... Jak ja to zobaczyłem pierwszy raz, to myślałem, że coś mi tu brakuje, że coś mi tu odpadło. Ani to nie jest intuicyjne, ani to nie jest ładne. Kurde, nie popisali się z tym w jedynce, ale to już historia.
Tu mam jeszcze fotochrom, który już nie działa. To już też kiedyś mówiłem na filmie. O, zobaczcie, z fotochromu. On teraz jest na pełnym słońcu. Niebieskie, piękne niebo błękitne. No i tyle jest z niego z fotochromu zostało, że tu jest całkowicie biały, a tu tylko tak na narożniczkach troszeczkę tego. Ale to jest takie bardziej różowe jak brązowe. Także kompletnie nie działa już. Absolutnie nie ma nic. Ona ma czwarty rok teraz ma ta szyba, albo trzeci, czwarty. No jakoś tak. No dużo kilometrów przejechała, ale to nie zmienia faktu. Wiem już, bo ja dopiero ten kask to przed chwilą wyjąłem i jeszcze go tak szczerze mówiąc dokładnie nie obejrzałem, ale wiem na pewno, że SHOEI, nie wiem z jakich powodów, pakuje do wszystkich kasków ten gówniany mechanizm, który zaraz Wam pokażę. Bo tutaj jest mechanizm, który w zasadzie nawet nie muszę mieć drugiej ręki. Zobaczcie, o, patrzcie to. Ja po prostu ja jednym palcem obsługuję otwarcie szyby, wypięcie. No teraz tam muszę trafić, czekajcie, no to trafię w tą dziurkę, to o, już jest wpięte, proszę bardzo. Jedną ręką, w drugiej mam telefon. Więc to jest bardzo łatwe w obsłudze, bardzo łatwe w wypinaniu. Jak chcesz tam wymyć szybę, pinlocka, cokolwiek, super. Dodatkowo tu jest taka regulacja docisku, czyli można sobie śrubokrętem przekręcić tą śrubkę na plus, na minus i ten mechanizm dociągnie do uszczelki albo tą uszczelkę trochę poluźni, tą szybę. Także ten mechanizm jest po prostu dla mnie najlepszy, jaki w życiu miałem, jeżeli chodzi o kaski. I teraz przejdziemy do różnic z dwójką. Zaraz ją wyciągnę. No i dobra, to jest dwójka. Daruję Wam to wyciąganie z kartona i rozcinanie taśmy klejącej, co mnie zawsze wkurza na tych unboxingach <laughs> śmiesznych. Więc to sobie darujemy. Odkleję, tutaj będzie lepiej widać szybę. O, shit. Ja pierdzielę. No dobra, to sobie w domu zrobię. To normalnie taka folika jest tu zawsze naklejana, a tu jakiś papier. Gówno. Dobra, na pierwszy rzut oka widać, że szyba jest, czyli w tym kasku da się jechać na sportowym motocyklu i nie będzie ta krawędź tutaj zasłaniała. Na tym też szło, ale tu jest jeszcze wyżej, także to pole widzenia się powiększyło. Ta szyba jest jeszcze większa od tej starszej. Zmienili tutaj, jak widać, otwieranie szyby. Tutaj też trzeba było sięgać, żeby otworzyć szybę, trzeba było sięgać lewą ręką do prawej strony. Czyli albo trzeba było na luz przebić <laughs> na skrzyżowaniu, żeby prawą ręką podnieść, albo ta lewa ręka leciała do prawej części kasku, żeby to odpiąć. I to też zobaczcie, że pod kątem się otwiera ta szyba, czyli też nie jest to wcale takie idealne.
Natomiast tutaj zrobili już na froncie. Już widzę, że inaczej ta szyba pracuje. Zdecydowanie inaczej. Ma skoki bardzo, bardzo mocne, wyraźne. Słyszycie, jak stuka? To są te schodki. A tutaj te schodki są prawie niewyczuwalne. Patrząc na wnętrze, policzki trochę inne. Pewnie tu się tam coś zmieniło. No to jest inne, nie? Czyli tu już widzę, że co tu się z tym robi? A, to się odsuwa. Czyli tu trzeba znowu na dwa palce, tak. Jednym zamykamy, dwoma otwieramy. Czy to się nie będzie zacierało? Czas pokaże. Na czole, o. I tak powinno być w jedynce od samego początku. I to jest jasne. Otwarte, zamknięte. Te pizdryki są takie same badziewne jak w tamtym. Też będą się zacierały. Znaczy, no badziewne, no może trochę przesadzam, no bo tam badziewne one nie są. No, są wykonane bardzo dobrze. No skoro wytrzymały tyle lat, no to znaczy, że nie są badziewne. Natomiast system tego otwierania, no jest taki, no dobra, jest ok. Cofam, co powiedziałem, nie jest badziewne. Co my tu mamy z tyłu? Z tyłu wyglądają ciut inaczej. Jakby był wyższy ten kask, czyli ta skorupa też się zmieniła w dwójce. To są te same rozmiary, zaznaczam. Więcej jest tego stafu tutaj. Tutaj mamy co? To jest nieregulowane. A tutaj można było otwierać, zamykać. Ciekawe dlaczego. Co, taniej? Czy niepotrzebne to jest tutaj? Nie mam pojęcia. Tu mamy, widzę, inny kąt. Tu jest inny kąt i tu jest inny kąt. Dodali tutaj to coś z boku. Nie wiem, do czego to służy. Czego tak do końca, no tu też było, ale to była cała poduszka wyciągana. Czyli jak wyciągałem policzki, to razem z tym. A tutaj to jest zupełnie jakiś osobny element, który czemuś służy, ale jeszcze nie wiem, muszę zobaczyć w instrukcji. Tam na pewno do głośniczków tam wszystko jest. Natomiast co tu jeszcze może być nie tak z różnicami między dwoma kaskami? O, to tutaj jest jakby tak inna powierzchnia. Nie wiem, czy to widać. O, może teraz widać. O, widać, że jest taka załamana. Tutaj ta powierzchnia taka zaokrąglona. A tu jest bardziej płaska. Czyli jak ja będę chciał karno nakleić, a mam taki plan, bo tu jest jednak wyżej to mięcho, a zobaczymy, może się uda. To nie wiem, czy tu będzie to takie łatwe z dwustronną taśmą, żeby tu nakleić. Ale no to nie przesadzam, może się uda. Mówiłem o mechanizmie.
Tu jest ten mechanizm, ten taki dziwny. Ale to może to opanuję, może tu trzeba jakąś technologię mieć swoją, żeby to wyciągać tą szybę. W każdym razie to nie jest wyciąganie na jeden palec. Tu trzeba szarpnąć, pociągnąć. Zmienili, widzę, zobaczcie tutaj to, czyli to, co pokazywałem w tym kasku, tą śrubkę regulacyjną. Bo ta śrubka regulacyjna w tym kasku jest z zapadką. O, cyk i cyk. To fajne, to nie trzeba śrubokręta używać. To mi się podoba. Tutaj są jakieś takie lotki. Prawdopodobnie coś z wiatrem. O, faktycznie, to jest tak. Czyli tu ma jakoś tak wiatr się rozbijać albo coś. No czemuś to służą te dynksy. One są wystające, ostre krawędzie takie są. I co dalej? A w środku? A w środku, no noje. Noje szara myszka. No to samo. Na pierwszy rzut oka. Także takim teraz będę podróżował. NXR 2, wiadomo, tu zaraz Kapitan Bomba wleci, inne pinie, inne rzeczy. Wagę odkleiłem, więc nie wiem, czy ta waga jest taka sama, czy ona się zmieniła plus minus. Ale mam wrażenie, że ten kask jakby był trochę większy jak tamten, więc może, że ten waży troszkę ciut więcej. Ale strzelam, więc nie wiem, czy tak jest. Może odszczekam to zaraz. No, także taki kask. Piękny, nie? Test też. Nie, to nie test. To unboxing. Unboxing. Żegnam się z moim NXR-kiem jedynką, który uznaję za jeden z lepszych kasków. A miałem i Araja, i miałem Caberga, i miałem HJC 3 sztuki, i mam nadal jednego RPH-11, i mam Sharka. I co jeszcze? Tutaj te firmowe kaski różnej maści. Więc tych kasków było bardzo dużo, z którymi miałem do czynienia, bądź kursantom uzbrajałem w zestawy. Więc no, oglądałem się trochę tych kasków i jej wykonania. Także uznaję, że SHOEI, mimo że taka szarówka, to taka szara myszka, to jednak w środku to jednak jest bajka. A tu koleżanka właśnie zasuwa w NXR-ze czerwonym dwójce. Taki zbieg okoliczności właśnie spojrzałem. Hamowanie awaryjne robi. O. No i tym akcentem życzę miłego weekendu majowego. Pewnie to wrzucę przed majówką. Ciao. Jeszcze uzupełnienie, no ja gamoń, nie? No ale co, no człowiek się uczy całe życie. Patrzcie, tutaj szarpałem tą naklejkę i mówiłem, o Jezusie, co oni tu odwalili. A patrzcie to. Tu jest, kurde, folijka od szyby, o, cyk. Cyk, cyk, cyk. Ciao.